Sezon szkolny w pełni. Chodźcie zobaczyć, jaką drogę przemierzają Wasze podręczniki od wrzucenia ich do koszyka na TaniaKsiążka.pl aż do dostarczenia do rąk Waszych i Waszych uczniów. Psst! W tym roku mamy dla Was turbo nowość. Każdy podręcznik szkolny możecie obłożyć dedykowaną przezroczystą okładką Colibri by Oxford. Każda okładka Colibri by Oxford jest indywidualnie docinana, co umożliwia doskonałe obłożenie każdego, nawet najbardziej niespotykanego formatu książki. Okładka idealnie przylega do każdej książki, nie przesuwa się i nie spada. To nie wszystko. W każdej chwili możecie ją zdjąć bez uszkadzania książki. Okładki Colibri by Oxford są nie do przedarcia, a zgrzewy wykonane przy użyciu urządzenia są niezwykle trwałe. Okładki te są na tyle mocne, że wytrzymają wiele godzin w plecaku każdego ucznia i posłużą mu przez cały rok szkolny. Tadam! Pięknie, prawda?